Ja ich szanuję, ja ich szanuję.
Co, że my są w porządku? To są fajne karlusy, nie? Nie, Olo?
Tak jest.
To są fajne chłopcy, kurwa, nie, Oluś?
Tak jest.
No, i gitara.
Mateusz, powiedz mi.
No i co, poleży, nie?
To nie moje.
Wiesz, habeta z sobą nawet już pić nie chcą.
Ale no, limo fotografii.
Ale dziara masz fajno.
Właśnie ta limo fotografii zrobiła.
Co?
Hmm?
Na pewno wie.
Ty, Grażyna, ty się chorzowsko, że ty masz taki niebieski szlaczek na plecach.
No.
Tam na, na, jakbyś koszulka wyrzuciła, to byś widział.
Pokaż na te plecy, co ty tam masz?
Dziara nową masz.
Masz tam coś, niebieskiego.
Ja, to nie dochodzi.
No niebieskie.
Pokaż, wyjmij koszulka, no. Z tyłu.
Nowo dziara masz, ja?
No tam coś, nie olo?
Ja
No, widzisz, nie? No, ma niebieskie.
Nie pokurzyć.
Co pokurzyć? A co z tego będę miał?
Co?
A co z tego będę miał, z tego pokurzyć?
Czyju, czyju.
A fajna masz ta gra. No.
Po, po, podaruj jedna cygareta. Ja? Pan Petru.
Dobra, nie chcę. Weźcie to w dupę.
Ale byś mi fajnie...
Nie podejmuj.
Byś mi fajnie lolo zrobiła, to, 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 to byś ci ten, to byś ci dało pokurzyć.
Takie za...
Dobra, wier dwie, dobra, bier, bier.
Gdzie mi to?
Jak się otola kumpel, to dostaniesz.
Wiecie, kurwa. Co?
A tu plecach co tam masz?
Nic jeszcze nie było.
No pokaż.
A czemu nic?
Ale ja widzę, że pokaż, no ja się zobaczę, czekaj, bo w ta gra grum. Ale ciężko to przejść, macie ta gra, nie?
Ja zaraz, ale to nam dowiedzę.
Nie.
No, pokaż, no.
Dostaniesz cygareta. A, ty, ja muszę tam zbudowany. Dostaniesz cygareta.
Nie chcę. Zobaczycie, wszystko tutaj.
A ty głupoty gadasz. Grażynko, czemu ty no tak brzydko gadasz?
A, a wy będziecie płakać.
Grażynka.
A my do ciebie kultura, a ty nam tak brzydko gadasz, ty.
Tylko będę przyznać się moje.
Grażynka.
No,
A czemu Mateuszowi a
A ja się już boję, Grażyna.
ale
Mateuszowi czemu się no.
No dźwignij, no to
Jak nie możesz?
No.
pokaż.
ja
Masz ta nowodziara.
No możesz przecież, ja widzę.
nie mam jeszcze.
Masz.
Teraz miała.
A ty nie wiesz, a masz.
Nie wiesz, a możesz ty. A masz fajną, taką niebieską.
Ja.
Pojadę, pojadę. Chorzowskiej. Grażyna.
Grażynko, a co ci się w buźka stało? Czemu masz taką mordę odrachaną? Co to zdrabka robisz? Co myślisz, że zdrabka z drachu i już ci koczęta wygrałaś? <laughs>